Czym żyje województwo podlaskie?
Iwona Gaweł, dyrektor Książnicy Podlaskiej imienia Łukasza Górnickiego w Białymstoku, jest gościem Radia Jard. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry, witam.
Lato w Książnicy Podlaskiej w pełni, ale zanim powiemy o tym, co przed nami, to powiedzmy, co za, bo jak zwykle masa wydarzeń. Takim najważniejszym chyba w ostatnich tygodniach był Podlaski Nerdfest.
O tak, był Nerdfest i rzeczywiście bardzo dużo y, się działo u nas w Książnicy związanego właśnie z, z tym wydarzeniem, bo było to takie chyba największe wydarzenie, jeśli chodzi o, o czerwiec i mam nadzieję, że ogólnie, bo chciałabym bardzo, żeby to było wydarzenie cykliczne.
Mhm. Okej. No możemy się tego spodziewać.
Mhm.
No właśnie, Nerdfest cieszył się dość dużą popularnością. Takie wydarzenie, jeżeli Państwo nie wiedzą, dla miłośników fantastyki i jeszcze przy okazji gier komputerowych, mangi i wielu innych branż.
Tak, tak, rzeczywiście, jeśli ktoś jest y, entuzjastą, to, to znalazł tam na pewno coś dla siebie. Było tam właściwie wszystko, począwszy od y, literatury, skończywszy na no to właściwie <laughs> wszystkim konsolach i tak dalej. Oprócz tego, że byli też wystawcy, którzy y, sprzedawali też swoje produkty, tak? Y, I dla zainteresowanych było tam wszystko. Sama się też także obkupiłam.
<laughs> Rozumiem, bo ja też miałem okazję.
Ja jestem entuzjastką fantasy. O.
O, proszę.
Tak.
Ja, ja też miałem okazję akurat jako entuzjasta Wiedźmina uczestniczyć w spotkaniu z Jackiem Rozenkiem, więc bardzo mi się podobało.
Super.
I myślę, że Państwu także, jeżeli chodzi o lato w Książnicy Podlaskiej. Jeszcze powiedzmy o tym, co przed nami, bo w lato zapraszacie między innymi do letniej czytelni.
No zdecydowanie o tym chciałam jakby przypomnieć, bo w zeszłym tygodniu ją otworzyliśmy.
Prosimy.
No i chciałam tylko powiedzieć, że lato w, w mieście wcale nie musi być nudne, że właśnie zapraszamy do Książnicy Podlaskiej. U nas zawsze się coś dzieje i organizujemy różne wydarzenia i będą to teraz właśnie w tych miesiącach letnich warsztaty, zajęcia plastyczne, czytanie książek wspólne, wiele, wiele innych, a szczegóły na pewno znajdą Państwo na naszej stronie oraz profilu Facebooka. I co wracając do letniej czytelni, no to to jest taka nasza odpowiedź na, na zapotrzebowanie, na potrzeby właśnie czytelników. Chcieliśmy stworzyć taką przestrzeń wolną od <laughs> zgiełku, od problemów też. Można tam przyjść, odpocząć, zrelaksować się, poczytać, kupić sobie kawę na dole, <laughs> wjechać sobie na szóste piętro i po prostu sobie tam być,
Mhm.
Mamy piękną panoramę, tak, na, na właściwie całe miasto, na Park Branicki, więc w ogóle szóste piętro, nasze szóste piętro jest naprawdę świetne.
Mhm. Dużo osób korzysta?
Akurat w momencie, kiedy, że tak powiem, już kręciliśmy rolkę dotyczącą tego szóstego piętra, to już tam były osoby, a zaledwie to otworzyliśmy jakoś dosłownie, nie wiem, dwa dni wcześniej, więc tak, tak, już w tej chwili powiem, że cieszy się to popularnością.
Jak najbardziej.
Mhm.
No właśnie, bo y, zastanawiam się, pani pewnie jako dyrektor instytucji, która się książkami zajmuje zawodowo, pewnie wie to najlepiej. Dużo białostoczan czyta książki?
E, okazuje się, że tak.
Mhm.
Naprawdę, ja wiem, że ogólna opinia jest taka, że my coraz mniej czytamy, że jest coraz gorzej, ale to nie jest prawda, przynajmniej jeśli chodzi o książnicę, my z roku na rok właściwie cały czas potwierdzamy, że to czytanie cieszy się e, ogromną popularnością, albo inaczej czytanie jest i w modzie i czytanie jest taką naturalną jakby potrzebą, tak? Każdego z nas. Każdy z nas też ma jakieś swoje zainteresowania. Nawet mogą być to książki kulinarne, my przecież <laughs> mamy wszystko. I, i, ale są takie pozycje, które no nieodzownie cieszą się największą, jakby nie, największym zainteresowaniem.
To znaczy?
A kryminały chociażby, a na przykład taka y, kobieca literatura i to jest coś, co, co jest cały czas jakby na, na topie.
Mhm.
Ja mogę tylko przypomnieć, że zapraszamy na pierwsze piętro do czytelni.
Mhm.
Mogą założyć Państwo kartę czytelnika. Cały czas jesteśmy.
Bardzo do tego gorąco zachęcamy. No i przy okazji jeszcze tak trochę wybiła mi pani argument z ręki, bo to zastanawiałem się może e, faktycznie niewiele i trzeba będzie jakoś szczególnie zachęcać, ale tak słyszę, chyba specjalnie zachęcać nas nie trzeba do tego, żebyśmy książki w czytelni.
Zawsze trzeba. <laughs> Zawsze trzeba, oczywiście, że tak.
Tak? Mhm.
E, dlatego, że mm, być może jeszcze młodzi ludzie y, mm, albo czasami nie wiemy, że książka to też pasja, tak? Że, że po prostu możemy odnaleźć tam wszystko, możemy zapomnieć o Bożym świecie, możemy też y, znaleźć sposób na życie.
Mhm.
To, to jest odpowiedź na różne nasze bolączki, więc zawsze warto zachęcać do czytania. Zawsze.
Więc do czytania gorąco zachęcamy. I jeszcze y, naturalnie nasuwa mi się pytanie, skoro rozmawiamy trochę o lecie w y, Książnicy Podlaskiej, to czy w związku z tym, jeżeli chodzi o resztę tego roku, macie jakieś szczególnie zaplanowane duże wydarzenia ciekawe, które y, dla mieszkańców Białegostoku mogą się spodobać?
No to chciałabym przede wszystkim powiedzieć, że na właściwie od początku sierpnia w Galerii Parter Książnicy Podlaskiej będzie można oglądać wystawę prac.
Mhm.
To będzie wersja i multimedialna, i taka w takiej w tradycyjnej formie Krzysztofa Koniczka.
Mhm.
No właśnie, multimedialny ten pokaz będzie dotyczył przekroju dokonań artysty na przestrzeni ostatnich lat, a także to, to jest takie preludium przed wystawą, która się odbędzie Może powiem, jaka to jest nazwa tej wystawy. To jest Dotyk Nieskończoności i ona odbędzie się w grudniu w ratuszu Muzeum Podlaskiego.
Mhm.
I to będzie taka właśnie już, to będzie takie wydarzenie z okazji jubileuszu siedemdziesięciu, siedemdziesiątych urodzin i ponad czterdziestu lat pracy twórczej Krzysztofa Koniczka. I wstęp na to wydarzenie oczywiście jest bezpłatny. Galeria Parter czynna od poniedziałku do piątku, dziesiąta osiemnasta. Zapraszamy.
Bardzo ciekawie się to zapowiada.
Mhm.
Jeszcze jakieś wydarzenia takie?
No to już wspomnę może o wrześniu, <laughs> chociaż to już jest koniec, że tak powiem, wakacji i już początek, ale jednak mimo wszystko, no to na pewno będzie to narodowe czytanie.
Prosimy bardzo. Prosimy. Ach, no tak, bo to też jest taka impreza, którą Książnica jak zwykle organizuje i ona się ogromną popularnością zawsze cieszy.
No właśnie, tak. Tak, tak. I to będzie właśnie szóstego września. Zapraszamy do wspólnego czytania. W tym roku jest Jan Kochanowski, to będą pieśni fraszki, treny Kochanowskiego. Szczegóły wydarzenia na pewno podamy niebawem. Mamy na to świetny pomysł i tak.
I generalnie mówiąc, aha, świetny pomysł.
Ale niech to będzie niespodzianka.
Ach, chciałoby się aż coś zdradzić w tej sprawie.
Mhm. No i jeszcze oczywiście wrzesień to będzie powrót nasze, naszego cyklu spotkań autorskich Środy Literackie. Tak, dziesiątego września zapraszamy na spotkanie z Izabelą Mejzą, autorką książki Szarlatanka. I ja to chciałam ak- akurat tutaj opowiedzieć troszeczkę o tym, bo to jest bardzo piękna taka literacka opowieść o wiejskiej społeczności na polsko-litewskim pograniczu, gdzie zniknięcie jednej ważnej osoby staje się takim pretekstem do wejścia w skomplikowane relacje mieszkańców.
Mhm.
I sama autorka pochodzi z pogranicza polsko-litewskiego, do którego właśnie odnosi się cały czas jak gdyby do swojej twórczości. Jest autorką książki Nasz Mały P R L, Pół roku w M trzy, co tam jeszcze, e, przepraszam, pół roku w M trzy trwało wąsami i maluchem, i, która została wydana w dwa tysiące dwunastym roku. I jeszcze może, mogę jeszcze wspomnieć, tak?
Proszę uprzejmie.
To jest siedemnastego września, z kolei właśnie Środa Literacka z psycholog i tutaj też naprawdę bardzo ważne wydarzenie, bo Zuzanna Budkiewicz, która jest autorką książki Rozmowy poudarowe. I jak Państwo już sami słyszą, i pan, pani Zuzanna cztery lata temu właśnie przeszła udar.
Aha.
Właściwie to więcej, chyba dwa udary. I miała niedokrwienie mózgu ze skutkiem właśnie, którym do dzisiaj się boryka.
Mhm.
I, i w trakcie leczenia i później rehabilitacji po prostu zaczęła pisać, prowadzić coś na kształt pamiętnika, wpisów, a często właśnie taka, no to były jakieś takie notatki i potem po prostu zaczęła to spisywać, powstała z tego książka.
Książki. Tam jest taka dobra dawka takiego czarnego <laughs> humoru.
Okej.
Tak, i to są książki pół mózgiem, pół serio. E, To są zwierzograjki, czy takie bajki z morałem, rozmowy poudarowe. E, To są wywiady z przeszło czterdziestoma osobami, które przeszły udar, ich opiekunami i po prostu autorka jakby liczy na to, że, że, że te książki pomogą też innym zrozumieć istotę udaru, wszystkiego, co z tym związane, bliskich i tak dalej.
Mhm. W książnicy nie tylko rozrywka, ale także i te bardzo ważne tematy. O nich wszystkich, dokładnie tak, o nich wszystkich można przeczytać między innymi w mediach społecznościowych placówki, także na stronie internetowej Książnicy Podlaskiej.
Tak, edukacyjne, jak najbardziej.
Dyrektor tejże instytucji, Iwona Gaweł, była naszym gościem. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo serdecznie.
Czym żyje województwo podlaskie? Audycja powstaje we współpracy z Podlaskim Urzędem Marszałkowskim.